Cześć! Czy zastanawiałeś się czasem, jak powiedzieć to zależy, to ode mnie nie zależy? Jeśli tak, to zostań do końca tego odcinka, bo dowiesz się tutaj bardzo dużo rzeczy i będziesz mógł powiedzieć, na czym Ci zależy. Opowiem Ci dziś o słowie depend, a także o dwóch rzeczach, przy których bardzo wiele osób popełnia błędy. Słowo depend znaczy tyle, co zależeć. Możesz po prostu powiedzieć it depends, czyli to zależy. It depends. Natomiast jeśli chcesz powiedzieć to zależy od, musisz dodać odpowiedni przyimek. Ale jaki? Depend from, depend on. Bardzo wiele osób mówi from i to jest błąd. Jeśli chcesz powiedzieć to zależy ode mnie, od ciebie, od sytuacji, od kogoś, od czegoś, przyimek, jaki powinieneś użyć po słowie depend, to jest on. Depend on. It depends on me. To zależy ode mnie. It doesn't depend on me. To nie zależy ode mnie. It doesn't depend on the situation. To nie zależy od sytuacji. Zwróć uwagę teraz na bardzo ważną rzecz. Gdy mówimy to zależy ode mnie, od ciebie, używamy odpowiednich zaimków. Nazywają się zaimki dopełnieniowe. I to są takie słowa jak me, you, him, her, it, us, you, them. Spójrz teraz na przykłady. Po słowie on, tak jak po każdym innym przyimku, czy to będzie przyimek at, in, on, with, for, about i tak dalej, będziesz używał zaimków dopełnieniowych, nie zaimków osobowych. Tu mamy zaimki osobowe, one rozpoczynają Ci zdanie, po nich jest zawsze czasownik, ale to tych nie będziemy używali. Będziemy używali tych, które są napisane zielonym pisakiem. Przy słowie depend używamy przyimka on. Jeśli chcesz powiedzieć, to zależy ode mnie, używasz tutaj zaimka dopełnieniowego me, a nie I. Zaimki osobowe, które tutaj są, one nigdy nie stoją po przyimkach. W przypadku on będzie tak samo. It depends on me, a nie it depends on I. It depends on me. To zależy od ciebie. Akurat tutaj mamy to szczęście, że zaimek osobowy, jak i dopełnieniowy wyglądają tak samo, więc po prostu stosujemy zaimek dopełnieniowy. It depends on you. To zależy od ciebie. To zależy od niego, nie użyjemy słowa he, ale him. It depends on him. To zależy od niej. It depends on her, not she. Zaimek osobowy it i zaimek dopełnieniowy it wyglądają tak samo, więc to już skreślać nie będę. To zależy od nas. It depends on us, nie we.
To zależy od Was. It depends on you. To zależy od nich. It depends on them. Czyli pamiętajcie, po depend używamy przyimka on, a po on używamy zaimków dopełnieniowych me, you, him, her, it, us, you, them. Nie natomiast zaimków osobowych. Przy okazji, gdy mówimy o słowie depend, ponieważ mi zależy, żebyście jak najwięcej słówek znali, zwrócę Waszą uwagę na jedną rzecz. Słowo depend jest słowem wyjściowym do tworzenia innych słów. Na przykład dependent, czyli zależny, jak ktoś jest zależny od czegoś, od kogoś, a niezależny, niepodległy, independent, independent, independent. Od słowa independent pochodzi słowo independence, czyli niepodległość, niezależność. I jak widzicie, w środku też występuje słowo depend. Czyli podsumowując, to zależy od Ciebie, it depends on you. To zależy ode mnie, it depends on me. It doesn't depend on me. To nie zależy ode mnie. To zależy. It depends. A ponieważ zależy mi na kontakcie z Wami, dajcie znać w komentarzu, czy lekcja ta była dla Was przydatna. Już teraz zapraszam Was do kolejnego odcinka, a także do odwiedzenia moich mediów społecznościowych na Facebooku oraz Instagramie. Do zobaczenia następnym razem.